Cześć, tu Ilo i witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić taką klasyczną um, kriję jogi kundalini. Zrobiliśmy sobie już Ego Eradicator, która też jest bardzo krótka, ale bardzo, bardzo mocna. A dzisiaj chciałabym przedstawić Wam bardzo znaną w jodze kundalini Sat Kriję. E, Sat Kriya, e, ona niesłusznie jest uznawana za męską, taką, że pobudza bardzo dużo energii męskiej i bardzo dużo kobiet jakby nie lubi wykonywać tej, tej, tego ćwiczenia ze względu na to, że właśnie czuje, że ona jest właśnie zbyt męska. Tak jak na przykład mamy Nadi Kriję, która bardzo stymuluje tutaj ośrodek tej trzeciej czakry i jest bardzo taka właśnie mocno działająca na brzuch. Także właśnie studenci bardzo często tego nie chcą robić, ze względu na to, że czują, że właśnie ta energia jest zbyt męska. Ale to nie jest prawda. Ze względu na to, że właśnie nam kobietom ym, energia żeńska jest bardzo potrzebna, ponieważ dzięki temu jesteśmy właśnie subtelne, wrażliwe, emocjonalne i też mamy, właśnie otaczamy opieką, jesteśmy właśnie otwarte, wrażliwe, ale energia męska też jest nam potrzebna ze względu na to, że właśnie bez niej nie jesteśmy w stanie ruszyć do działania. Czyli na przykład osoby, które mają um, tak samo jak właśnie stymulacja trzeciej czakry, tak? To jest właśnie ta nasza czakra, gdzie ona powoduje, że właśnie wstajemy z kanapy i, i ruszamy. I właśnie ta energia męska, tak jak wspomniałam, jest właśnie potrzebna ze względu na to, że właśnie stymuluje nas do działania, ale też przede wszystkim właśnie powoduje, że wykonujemy wszelkiego rodzaju zadania, tak? Czyli na przykład wstajemy rano, idziemy do pracy. To jest właśnie energia męska. Ehm, a więc tak, jeżeli chodzi o y, samą praktykę tej y, krii, ona stymuluje trzy pierwsze czakry, a szczególnie drugą czakrę, czyli naszą czakrę sakralną. Nasza czakra sakralna jest bardzo związana właśnie z kreatywnością, ale także z seksualnością. Czyli w momencie, kiedy na przykład czujesz, że twojej, że masz jakby za dużo tej seksualności albo za mało, to właśnie jest idealna praktyka na to, aby to właśnie zbalansować. Ponadto ona także pobudza nas do kreatywności, właśnie do działania. No i też właśnie stymuluje naszą trzecią czakrę również, czyli tak się gładzę po brzuchu ze względu na to, że ta nasza czakra trzecia jest właśnie w okolicach pępka. Właśnie po to, żeby właśnie ta energia kreatywności i tego działania właśnie mogła jakby przez nasze ręce przejść i żebyśmy mogli zacząć tworzyć i właśnie zacząć działać. Tej praktyki nie wykonują kobiety w ciąży. Dlaczego? Dlatego, że ona bardzo właśnie mocno działa na naszą trzecią czakrę, a tutaj mamy już bardzo dużo energii tak czy siak. Jeżeli masz miesiączkę, możesz wykonywać tą praktykę, aczkolwiek po prostu wciągaj brzuch troszeczkę lżej, że tak powiem, albo możesz po prostu totalnie unikać tego.
Ponadto ta praktyka także masuje nasze wewnętrzne organy i szczególnie właśnie stymuluje trawienie, więc to też jest bardzo dobra praktyka w momencie, gdy mamy jakiekolwiek problemy trawienne. Poza tym też równoważy krążenie krwi i także pracę serca, więc, więc po prostu ona tak jakby transformuje całą tą energię z trzech pierwszych czakr i wciąga ją do góry. A więc e, to jest bardzo fajna praktyka, więc e, zapraszam Was serdecznie. A więc jak wykonać tą praktykę? E, Przede wszystkim siadamy w pozycji skały. Tłumaczyłam ją już na jednym z filmów. Ja się ułożę do Was bokiem, żebyście widzieli. E, Tłumaczyłam to już na jednym z filmów, albo może tak pod kątem. E, Tłumaczyłam to na jednym z filmów, a więc e, ona jest w playliście pozycja jogi kundalini, pozycja skały. Rock pose. Tam powinna właśnie ona być. I jeżeli nie wiesz, jak, jak ją wykonać, to właśnie obejrzyj ten film, a ja tak pokrótce powiem, że właśnie siedzimy na piętach, tak aby nasze pięty stymulowały nasze kolce pośladkowe, tylko nie tak, żeby, że nasze stopy się rozjeżdżają, tylko one są właśnie bardzo blisko siebie, tak żeby kostki się dotykały. Ona czasami się wydaje niewygodna, ale też tam podałam właśnie wszystkie, wszystkie modyfikacje, które są potrzebne, czyli możesz sobie włożyć poduszkę pod stopy albo pomiędzy pośladki i, e, pośladki i, e, i stopy, albo pod oba. I teraz tak, jeżeli chodzi o ręce, e, ręce jakby tak składamy w ten sposób, że nasze, e, nasze kciu, nie kciuki, tylko nasze palce wskazujące jakby są w, taką, w takiej mudrze, że, nasz, że są po prostu wyprostowane. I e, dla energii żeńskiej, ponieważ właśnie tutaj mamy wybór. Możemy sobie właśnie bardziej stymulować energię żeńską albo energię męską. E, pierwotnie było to powiedziane, że to jest energia dla kobiet i dla mężczyzn, ale tak jak wspomniałam, właśnie my jako kobiety też możemy stymulować właśnie tą energię męską e, i też mężczyźni mogą chcieć mieć tą pozycję żeńską, tak? Więc, e, więc tutaj jest dowolność. Więc w momencie, kiedy zaplatasz i chcesz właśnie stymulować energię żeńską, to lewy kciuk jest ponad prawym i prawy mały palec jakby zamyka całą naszą mudrę, tak? Czyli to wygląda w ten sposób. Jeżeli chcesz stymulować energię męską, to jest dokładnie odwrotnie, czyli lewy kciuk zamyka, oczywiście palce wskazujące są do góry i prawy kciuk jest ponad lewym, w ten sposób. To jest w ogóle też Venus Lock, tylko że troszeczkę zmodyfikowane ze względu na to, że mamy te palce do góry, więc w ten sposób. Ja akurat tradycyjnie jakoś tak wygodniej mi jest, gdy mam właśnie tą żeńską energię, więc tak dzisiaj też będę robić. I tą, te ręce kładziemy do góry. Tylko pamiętaj o tym, aby właśnie twoje ramiona były obniżone.
I będziemy powtarzać mantrę Sat Nam i w momencie, gdy powtarzamy Sat, będziemy wciągać nasz brzuch, właśnie nasz pępek do środka. Co oznacza mantra Sat Nam? Mantra Sat Nam oznacza ja jestem prawdą, prawda jest moją tożsamością. Właśnie na koniec praktyki jogi kundalini, albo też tak jak ja się z wami żegnam, właśnie pozdrawiam Was tą mantrą, ze względu na to, że wiem, że to, co powiedziałam i wiem, że to, co ogólnie robię i tak dalej, jest moją prawdą. I też właśnie jakby to jest takie pozdrowienie dla Was, też takie grzecznościowe. Ale tak jak wspomniałam, właśnie bardzo często też, gdy medytujemy, możecie sobie właśnie powtarzać w głowie sat nam, sat nam, na przykład na wdechu sat, na wydechu nam. Szczególnie gdy jesteście początkujący i na przykład macie problem z tym, żeby w ogóle się skupić na medytacji, to właśnie sobie możecie zrobić tak, że przy wdechu bierzecie, mówicie sat, przy wydechu nam i wtedy jest łatwiej. Po prostu jakby tak troszeczkę oszukujemy umysł, że kierujemy jakby uwagę na coś innego, ale to jest właśnie takie fantastyczne ćwiczenie. A więc tak. To jest bardzo, bardzo, bardzo silna mantra. Myślę, że na pewno też o niej opowiem. A więc tak jak wspomniałam, tak żebyście mnie zobaczyli, jak to wygląda, żebyście widzieli też mój brzuch. A więc ułóż ręce tak, jak Ci wygodnie. Ułóż je nad głową. Obniż ramiona. I będziemy teraz y, powtarzać Sat Nam. Zrobimy sobie takie trzy minutki tej, y, tego ćwiczenia. Więc weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. I zacznijmy. Sat Nam, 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 Sat, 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 nam. I weź głęboki wdech. Wciągnij brzuch i rozluźnij. I jeszcze raz. I rozluźnij. I jeszcze raz wciągnij brzuch na wydechu. I rozluźnij. I pozostań chwilę z zamkniętymi oczami. Uspokój oddech. Poczuj przepływ energii. I otwórz oczy wtedy, kiedy będziesz gotów, gotowa. Jestem bardzo ciekawa, jakie są wrażenia po praktyce u Was. Czy faktycznie czuliście energię, która jest pobudzona i czy wydaje Wam się, że ona jest właśnie zbyt męska, czy nie. Więc dajcie mi znać w komentarzach koniecznie. A ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję. Satnam.